Wiem, co to będzie w środku. I nie mogę się tak doczekać, jak to powiedzieć. Nie chcę wiedzieć, co tam jest w środku, bo wtedy muszę to zjeść. Ale nie do końca, jakby nie do końca, tylko mogę polizać, jak chcę. Więc teraz otwieram.
Coś przeczytać ten pierwszy komentarz i drugi.
O Jezu!
Pierwszy jest
To jest cebula. O Jezu, spadła mi ta cebula. To jest cebula. Ja muszę tylko polizać. Poliżę tylko. Pestik, tato, drugie danie. Już nie ma tam nic w środku. Nie mówcie mojej tajemnicy. No i teraz możemy powracać do drugiego. Tego, ale się. On to skusi, więc mogę czymś się zająć. O, widzicie. Skusi. To skusi. Zobaczcie. To skusi. To skusi. Ła, na, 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 na. Na, na. Dobra. Druga runda, więc co będzie w tym pudełku? Jajko? Dobra, mogę też nawet polizać, jak chcę. To jest plus, że mogę polizać. Nie wiem. Czy zjeść, czy nie zjeść. Zjem, no bo ja lubię jajko. Mogę wam powiedzieć, dobre i też nie. Bo jest w sumie takie, bo też potem tak polizałam cebulę i do tego jeszcze jajko całe, co nie idzie dobre jedzenie, ale plus zjadłam. Więc trzecia runda. Teraz trzecia runda. Przygotuj mi coś jeszcze. Dobra. Tata nie wiem, co tam robi, ale na pewno musi przygotować. Ja się to zajmę. Mogę tutaj.
Oje. Tata coś kuchni. <laughs> O nie! My mamy tu ścianę, więc ja nie widzę taty. I nie wiem, co tata... Coś czuję. Słyszycie to? Uj, to coś takiego, które pewno nie lubię. Ale nie koniec. Trzecia runda. Dobra. Trzecia runda. Co to jest? Grzyb? Nie! Nie! Mogę nawet teraz polizać. To tak grzyb!
Teraz za chwilę nie roki.
Wiedziałam, że coś nie będę lubić, ale musi być jakieś coś, co ja lubię.
Co na twoim Instagramie?
Ble. Dobra. Jak to mówić? Cztera runda? Dobra, teraz cztera runda, jak to mówię.
To wracamy, nie?
Dobra.
Czy mieliśmy to
Tato, cztera runda.
Czwarta.
Zjadłaś?
Czwarta runda.
Zjadłaś?
Nie, nie zjadłam całego, ale polizałam.
Nie, to się nie liczy.
Ale też polizałam w tym.
To się nie liczy.
Ale ja też polizałam w cebulę.
To się nie liczy.
<laughs> Nie, no nie wierzę, po co? A mogę ugryźć taki mały kawałek? Mały kawałek. Tak, mały kawałek to starszy, bo ty już jadłeś, ale nie zjadłeś całego, po prostu trochę. Wracamy do grzyba. Powiedzcie mi, on nie wygląda aż tak ciekawie. Jakby był czarny, to by był trochę lepszy. <laughs> On ciągle mi spada. To wygląda nie aż tak ciekawie, jak ja myślę.
A to babka troszkę z tego rękawicy.
No może położę, no.
Dobra. Taki mały gryz. Ale ja nie będę w środku. Nie, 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 nie. Nie w środku. Tylko tak tu.
No. Takie nowe, nie?
Tak po prostu. Dobra. Trochę tam połowę zjadłam. To w ogóle nic. Dobra, połowę zjadłam. Jest okej, więc niech tato mi oceni, to nie wiem, o co mu chodzi. Niby ja zjadłam od do końca prawie. Dobra.
Piąta runda. Tato, piąta runda. Którą w ogóle nie chcę widzieć. Mam tu dalej unicorna, który w ogóle to bom, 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 ton, to, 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 ton, bom. Więc tato, piąta runda. Tata zrobi, co tam chce. Potem zrobi piątą rundę. I piąta runda nie będzie aż taka dobra. Bo pamiętajcie, jeszcze wolno skusi. To wtedy mogę tak skusić, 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 skusić. Ale ja tego nie wiem.
Kolejny
Hmm.
Dzieci przez to są
Tato, piąta runda.
One się same lubią, nie?
Więc piąta runda będzie.
Koniec?
Piąta. I piąta runda to znaczy, że to będzie trochę gorsze, tak wydaje mi się.
Nie liczy się.
Dlaczego?
Czwarta jest nieskończona.
<laughs> O nie!
No to
Dlaczego czwarta nie może się skończyć?
Ma zjeść grzyba.
Ale nie całe. Tylko tak troszeczkę i gorsze. Całe to nie, no.
Zupę? Okej.
Ale proszę, żeby potem było chociaż coś normalnego.
Czemu Piotr Paweł?
Ach.
Ja nie wiem, czemu tak nie.
Policzysz do 10 albo do 11. Do 11 policzę już będę mogła wyrzucić. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Może nie lepiej nie
Tato, ale już mi nie dawaj więcej, bo ugryzłam i potem wyplułam, ale policzyłam aż do 11.
Nie
Super.
Mm.
Piąta runda. Teraz na pewno nie będzie 4 runda, bo skończy się filmik.
A to nie zasypać, nie?
No. Dalej czuję tę złą chwilę. Grzyba! Wracamy do unicorna. Spada mi on. Jak grzyb mi spadał, którego w ogóle nie chciałam mieć. Tak wygląda jak plastik.
Tato, piąta runda. Ugryzłam i policzyłam aż do 11 i potem wyplułam to. To się liczy. <laughs> Tata!
Nie liczy się.
O co ci chodzi wtedy?
To ma być zjedzone.
A nie cała.
Spróbowała, to spróbowała.
Tato, przecież to jak ktoś spróbował, to już jest okej. Przecież nie wolno mieć ciągle tej samej rundy. Tato, ciesz się, że spróbowałam. Piąta runda. Tato, piąta runda, teraz przestań. Teraz piąta runda, teraz naprawdę, tato, piąta runda. Bo co będzie w piątej rundzie? Tego jeszcze dowiemy się. Dobra. Tato. Tato! Sorry, ale nic nie zjadam z tego. Dalej jest to samo, ale mnie to nie interesuje. Bo tak czy tak ktoś spróbował, który nie wolno się tak. Ale no. I co tam?
Ostatnia runda.
Nie, nie, nie. Piąta runda nie jest ostatnią. Co to jest? Co to ma być? Kawa? A jak możecie to pić? Szósta runda.
Koniec.
Nie! Szósta runda teraz. Dobra, to na wszystko i pa pa.